Kupkówka pospolita to wysoka, wczesna trawa o dobrej zimotrwałości. Charakteryzuje się luźnymi kępkami, agresywnym rozrastaniem i szybkim odrastaniem, przez co może tłumić inne gatunki. Silnie reaguje na nawożenie azotem.
Prace hodowlane w kupkówce pospolitej skierowane są na wyhodowanie odmian o szerokim spektrum wczesności, od bardzo wczesnych do średnio późnych, o wysokim potencjale plonowania zielonej i suchej masy, bardzo dobrym i stabilnym plonie nasion. Pracując nad nowymi odmianami kupkówki pospolitej, bierzemy pod uwagę wartości użytkowe takie jak plon biomasy, zawartość białka, strawność oraz tempo odrostu po koszeniach.
Na poletkach demonstracyjnych znajdują się dwie odmiany kupkówki pospolitej, znacząco różniące się wczesnością, ale niosące ze sobą wszystkie zalety i korzyści swego gatunku. Kupkówka pospolita Amera to najwcześniejsza odmiana kupkówki pospolitej, zalecana do użytkowania na pastwiskach i łąkach kośnych. Charakteryzuje się wczesnym ruszeniem wegetacji, wysoką intensywnością wiosennego wzrostu oraz dobrą energią odrastania. Jest zimotrwała i odporna na suszę. Daje wysokie plony biomasy o dobrej smakowitości i strawności. Tukan natomiast to bardzo cenna odmiana średnio późna, o dużym zagęszczeniu runi i bardzo wysokiej trwałości oraz zimotrwałości. Dzięki swojej późności w mniejszym stopniu rywalizuje z innymi gatunkami. Idealnie uzupełnia mieszankę, a następnie szybko rozwija się, uzupełniając ruń. Tukan łączy wysokie plony biomasy z dobrym plonowaniem nasiennym. Nasze trawy można znaleźć w najpopularniejszych specjalistycznych mieszankach, których dystrybutorami są takie firmy jak Agronas Koło, Centnas Krotoszyn, Granum Wodzierady, Agroflora Obłaczkowo, Sowul and Sowul, Centrala Nasienna Zielenin i inni.